W dniu dzisiejszym gościmy w Marinie w Charzykowych, gdzie następuje ogólnopolskie otwarcie sezonu żeglarskiego w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. A dlatego tutaj, ponieważ tak się złożyło, że Chojnicki Klub Żeglarski obchodzi stulecie swojego istnienia. Jest to jeden z najbardziej zasłużonych klubów żeglarskich w Polsce. Pierwsze kluby żeglarskie czy drużyny wodne powstawały w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym, ale takim kamieniem milowym było powstanie Chojnickiego Klubu Żeglarskiego w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim, a potem nastąpił już bardzo burzliwy rozwój zarówno tej wersji sportowej, jak i tej turystycznej.
Minęło dokładnie sto lat. Odsłoniliśmy dziś pomnik Ottona Weilanda, lidera chojnickich żeglarzy, który sprawił, że dzisiejsze chojnickie żeglarstwo tak wygląda, jak wygląda. Wszędzie tam, gdzie jest pasja, musi być lider. To był wyjątkowy lider żeglarzy chojnickich, dzięki temu jesteśmy tutaj. Praca z młodzieżą, talenty i tradycja. Była z nami Orkiestra Marynarki Wojennej, z czego jestem szczególnie dumny i bardzo im za to dziękuję.
Pomimo że to jest najstarszy klub żeglarski w Polsce, to jest dosyć małe, jeśli chodzi o akwen żeglarski. Tutaj, szczerze powiedziawszy, ciężko się pływa, bo to jest jezioro, jest bardzo zmienny wiatr, więc on uczy nie tylko pływania w szkwałach, czyli w tym zmiennym wietrze, ale też uczy takiego szacunku do, do wiatru, bo nigdy nie wiadomo, co się stanie i też jak mamy na to reagować. Tutaj to doświadczenie na pewno przyda się w dalszej karierze.
Stąd pochodzą olimpijczycy, jak chociażby startująca w ostatnich igrzyskach w Tokio Magdalena Kwaśna, czy też trzykrotny olimpijczyk Kacper Ziemiński, Irmina Mrózek-Gliszczyńska. To są żeglarze z ostatnich lat, a takich było więcej. Tu są, to jest kuźnia bojerowców, medalistów Mistrzostw Świata i Europy, także po prostu te tradycje są wspaniałe, te tradycje są kultywowane.
Przy okazji obchodów stulecia powstania klubu zostały również wręczone honorowe oznaczenia i medale dla tych najbardziej zasłużonych żeglarzy, trenerów, działaczy Chojnickiego Klubu Żeglarskiego. Jest to swego rodzaju uhonorowanie ich pracy, podziękowanie za to, co zrobili i z oczekiwaniem, że dalej będą tak dobrze pracowali, krzewiąc tą kulturę żeglarską wśród tutejszych mieszkańców.